Pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie. Piątek, chcemy go przeżyć razem z Chrystusem. Budzimy nasze serce, aby miłość Boża nas wypełniała, aby Duch Święty nas całych przenikał. Do tego Was zachęcam. Zawołaj: Duchu Święty, przyjdź, umocnij mnie. Słyszymy w Ewangelii dzisiaj tak. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina, ale jak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, która się dzieje. I tak ma być w naszym życiu. Doświadczamy prawdziwego bólu. Są rzeczy, które nas ranią, słowa, informacje, które docierają. Bolesne, trudne, miażdżące wręcz. I tak mamy w życiu, tak jest i tak będzie. Ale ten smutek zamienia się w radość, gdy pozwalamy Duchowi Świętemu, żeby przez to wszystko przewiał w naszym życiu, żeby podniósł nasze oczy, żebyśmy w tym bólu, w tragediach, w cierpieniu podnieśli oczy i powiedzieli: Panie, błogosławię Cię. Daj mi Twojego ducha, ducha, który umacnia. Niech On mnie wypala od wnętrza, pali od wnętrza, żeby to wszystko ku Tobie szło. My to wszystko w teorii zawsze wiemy. W teorii jesteśmy dobrzy, ale gdy przychodzi konkretne, trudne doświadczenie smutku, Bóg zamienia w nas to w radość, w mocy Ducha Świętego. I potrzebujemy to przyjąć, tutaj obudzić wiarę. Jeżeli dzisiaj to jest Twój czas, Twój czas bólu, wołaj mocniej o Ducha Świętego. Niech On nas całych przenika. A jeżeli widzisz, Boże, dzięki Ci, że teraz mam czas spokojny, czas radości, módl się za tych, którzy przeżywają trud. A jak ktoś do Ciebie przyjdzie z trudem, wznoś jego oczy. Wznoś jego oczy ku górze, ku Duchowi Świętemu. Duch Święty niech nas wypełnia. Zatęsknij za Duchem Świętym. Tego potrzebujemy, takiego wołania o Ducha, który przemienia każdy smutek w radość, bo Bóg jest Bogiem radości, ukrzyżowanej radości. W Jego ranach jest nasze zdrowie, w Jego ranach jest nasza radość. To jest strumień miłosierdzia, jest z rany Chrystusa. Takie jest nasze życie. Na to Wam błogosławię z całego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę Wam pięknego weekendu, pięknego końca dnia, końca tygodnia i pieśni Smutek zamieniam w radość, którą tutaj możemy kliknąć poniżej. To jest pieśń, która powstała z ducha podczas mszy o uzdrowienie, a później została utworzona jako pieśń, która też znalazła się na płycie. Pomódlmy się nią. No i oczywiście litania loretańska, do której też Was zachęcam. Do zobaczenia.